Witam Was bardzo serdecznie w drugiej części styczniowego omówienia mangowych nowości. Zaha Sanko to nastolatek, na którego polują wszyscy degeneraci, łowcy głów i inni żądni władzy despoci w całym kosmosie. A wszystko za sprawą wystawionego za nim listu gończego, w którym zapisano, że ten, kto zdobędzie jego kości, będzie mógł spełnić swoje dowolne życzenie. Tym sposobem Zaha i jego potworny towarzysz Awakian przemierzają wszechświat w poszukiwaniu tajemniczego zleceniodawcy. Warto przy tym tytule wspomnieć, że Dai Dark jest obecnie wychodzącą mangą od autora Dorohedoro. Morihito to nastoletni potomek rodu wywodzącego się od czarodziejskich chowańców. Choć jest półogrem, nie różni się wiele od swoich rówieśników, oczywiście nie licząc niewyobrażalnej siły, którą próbuje utrzymać w tajemnicy. Pewnego dnia dowiaduje się, że w jego domu ma zamieszkać Niko, przyjaciółka z dzieciństwa, która właśnie zakończyła szkolenie na czarownicę. Zadaniem Morihito ma być ochrona dziewczyny, która od lat nie przebywała w świecie ludzi. Jednak ku przerażeniu chłopaka Niko okazuje się jeszcze większą niezdarą niż pamiętał. A w dodatku teraz jej popisom wtóruje nieumiejętnie kontrolowana moc magiczna. Kaboku Kotani to spokojny licealista, który usilnie stara się nie wyróżniać w żaden sposób. Boi się, że mógłby stać się obiektem kpin, ale równie mocno przeraża go perspektywa potencjalnej popularności. Nie robi więc niczego, co mogłoby go wystawić na ocenę innych. Do czasu, gdy pewnego dnia w pustym szkolnym korytarzu natrafia na tańczącą dziewczynę. Ta zaś wydaje się zupełnie nie przejmować, że ktoś może ją zobaczyć. Pragnąc poczuć się kiedyś równie wolnym, a jednocześnie chcąc zbliżyć się do nieznajomej, Kabuko postanawia wstąpić do szkolnego klubu tanecznego. Nawet nie przypuszcza, jak ta spontaniczna decyzja odmieni jego życie. Miasto więzienne to ponure miejsce zamieszkałe przez różnorakich przestępców. Wewnątrz jego murów nie ma krat i strażników, ale zagrożenie czyha na każdym kroku. Zwłaszcza dla kilkuletniej Chloe i jego młodszego braciszka, którzy po śmierci rodziców ukrywają się w jednym z budynków. Pewnego dnia dziewczynce cudem udaje się uciec z miasta, jednak jej brat nie ma na tyle szczęścia. Nie mogąc pogodzić się ze swoją bezsilnością, Chloe postanawia za wszelką cenę zdobyć umiejętności, dzięki którym zdoła pewnego dnia wrócić i uratować chłopca.
Kiedy Alfa Megumi usłyszał, że uzbrojony w stalową rurkę zamaskowany osobnik pobił jego kolegów, postanowił własnoręcznie wymierzyć sprawiedliwość. Szybko okazało się, że oprawcą jest Tsugumi Yamada, wojowniczo nastawiony chuligan o twarzy mordercy. Bójka wisi w powietrzu, ale nie tylko ona. Niespodziewanie od Tsugumiego zaczyna dochodzić zapach pełen feromonów charakterystycznych dla Omegi. W dodatku winowajca nawet nie zamierza ukrywać faktu, że właśnie przechodzi ruję. Jest to oczywiście gatunek yaoi i chyba po raz pierwszy w Polsce Omegaverse. Wychowany w zamożnej, japońsko-włoskiej rodzinie, Kokoro wreszcie spełnia swoje marzenie o przyjeździe do kraju kwitnącej wiśni. Postanawia zamieszkać w małej wiosce, gdzie już pierwszego dnia poznaje Hadziego, młodego mężczyznę o nieco gburowatym charakterze, który okazuje się jego sąsiadem. Kokoro mimo swojej pogodnej natury, przerażająco niejapońskiej otwartości i niegasnącego zapału do pomocy na farmie, okazuje się być zupełnie nieprzystosowany do normalnego życia. O dziwo jednak ta nieporadność wcale nie irytuje Hadziego, a wręcz wzbudza w nim instynkt opiekuńczy. Gdy dotknięcie osoby wystarczy, aby móc odnaleźć rzecz, którą zgubiła, Mana Kamishiro to posiadacz niezwykłej mocy jasnowidzenia za pomocą dotyku, a także właściciel zadłużonego antykwariatu z książkami. Jego zdolności odkrywa Akabane, jego wierzyciel. Niestety mężczyzna jest dość niebezpieczny i bezwzględny oraz ma powiązania z jakuzą. Akabane jednak proponuje Manie, że jeśli przyjmie od niego zlecenie, ten umorzy mu dług. Wydawnictwo Akuma przedstawiło swojego młodszego braciszka, jakim jest imprint wydawniczy Tenko, w którym będą wydawane klasyczne mangi. Klasyczne mangi w rozumieniu Akumy to tytuły nie będące na pograniczu erotyki. W nowym imprincie znajdą się w przyszłości romanse, shouneny, kryminały i wiele więcej. A już na start Tenko zaserwowało nam trzy tytuły, które są ostatnie na ten rok od tego wydawnictwa, braciszka. Pewnego dnia Alicja, liderka popularnej grupy, poszła na szkolną herbatkę i znalazła się w nieznanym lesie. Czerwony kapturek, Calineczka, Królewna Śnieżka, bohaterki bajek pojawiają się jedna po drugiej. Mówi się, że te, które spotkał niefortunny koniec, zabijają się nawzajem w grze bohaterek, aby odmienić swój los. Tak zaczyna się piękna, ale okrutna baśń.
Przed Kyouko Fujino, która prowadzi firmę krawiecką, nagle pojawia się tajemnicza wróżka. Tak zaczyna się podnosząca na duchu przygoda człowieka i wróżki, które odkrywają świat pięknych ubrań. Marie to mała wróżka, która kocha ubrania. Zostaje przydzielona do zamieszkania jako pomocnica Fujino i chociaż całe dnie spędza na szkoleniach, jest ciekawa świata ludzi. Jednak z czasem sekret Fujino i Marie może wyjść na jaw za sprawą pewnego ucznia, który również widzi wróżki. Specjalista od historii gier Shirou Tomura zostaje poproszony przez śledczego o radę w pewnej sprawie dotyczącej zaginięcia. Nie jest to zresztą pierwszy raz, odkąd ujawnił on światu prawdę o swoim oryginalnym talencie i sile dedukcji. Jest zajęty nie tylko badaniami i wykładami, ale także często otrzymuje prośby o współpracę od wszelkiej maści detektywów. Jego intelektualna ciekawość jest siłą napędową. W lutym Waneko przekaże w nasze ręce 20 nowych tomików. Wśród nich znajdziecie nowości Nagahama, Bungo Stray Dogs Another Story, Kwiaty Zła, które na pewno kupię, Wiedźmy, Another oraz ostatnie tomy serii Grzesznicy Lazurowej Otchłani, Kasane i Summertime Rendering. Patrząc na to, ile serii ostatnio kończy się u Waneko, zapewne będzie dużo ciekawych zapowiedzi. Jeżeli chodzi o studio JG, to mamy o 3 tomiki mniej od Waneko, czyli 17. Warte jest jednak odnotowania to, że studio JG wydaje się wychodzić na prostą, jeżeli chodzi o terminowość wydań. JPF wydaje jedynie 5 tomików, jednak jest to chociażby pierwszy tom czwartego partu JoJo, czy nowości takie jak Claymore czy Tokyo Babylon. Dango natomiast wyda aż 4 tomiki, co jest dla mnie pewnym zaskoczeniem, ale oby tak dalej. Na sam koniec wlatuje Kotori z 4 tytułami, jednak tutaj mamy aż 2 początki, My Genderless Boyfriend i Light of My Life oraz zakończenie 3-tomowej serii Znowu miałam ten sam sen. Z mojej strony to wszystko, do zobaczenia, cześć!